Forma płynna witaminy C firmy DuoLife. Moi drodzy, rozmawiałem ostatnio z kolegą na temat witaminy C. Teraz słuchajcie, to jest bardzo ważne. Dużo ludzi używa witaminy C i bardzo dobrze. Kwestia jest, żebyśmy się edukowali, żeby brać dobrą witaminę C. Nie chodzi o witaminę C, wiecie, syntetyczną, gdzieś, że ktoś stworzył witaminę C, która ma skład chemiczny taki sam jak witamina C. Okej, to jest taki sam skład chemiczny jak kwas L-askorbinowy. Pytanie tylko, czy Twój organizm z tego skorzysta, tak jak z czegoś naturalnego. I gdybyśmy wzięli dzisiaj, nie wiem, przysłowiową cytrynę, ona niestety nie ma tyle witaminy C, co się spodziewamy. Zwykła pietruszka czy papryka polska ma większą ilość witaminy C, ale załóżmy tą cytrynę. Gdybyśmy wyciskali dzisiaj cytrynę, to co stamtąd będzie lecieć? Tabletki, proszek czy sok? Oczywiście, że sok. Tak naprawdę sok z miąższem. Dlaczego o tym mówię? Bo właśnie w witaminie C firmy DuoLife jest zastosowana ta mądrość Matki Natury, że po to Matka Natura ukryła witaminę C, kwas L-askorbinowy w jakimś owocu, który ma tam jeszcze inne składniki, witaminy, bioflawonoidy, rutynę, całe tło biologiczne, które powoduje, że organizm może witaminę C wchłonąć. Nie chodzi o to, żeby magiczną strzykawką, wiecie, z cytryny wyjąć całą witaminę C i powiedzieć, to jest naturalna witamina C. Organizm mówi ok, ale człowiek pierwotny zjadał cały owoc. Nie miał, wiecie, kamiennej strzykawki. Nie wyjmował sobie tego. Więc dla mnie jest rozsądnym podejściem takie, jak matka natura tworzy, czyli żeby wziąć owoce, które mają wysokie, przebadane stężenie witaminy C, wycisnąć je na zimnych prasach razem z miąższem, połączyć je synergicznie, żeby to nie było tak, że nawlewać, tylko zbadać, jak to się sobą wiąże, z jakich owoców to jest to połączone, na przykład acerola, do niedawna królowa witaminy C. Dlaczego mówię do niedawna? Bo odkryto niedawno jagody camu camu, które niejednokrotnie stężenie witaminy C mają, uwaga, jeszcze wyższe niż acerola. Tutaj są zawarte jagody camu camu i acerola. Do tego polska dzika róża. Słuchajcie, niesamowite stężenie witaminy C. Kiedyś do dzikiej róży dużo się jadło, dżemy, naleweczki, wina. Dzisiaj niestety już tego nie jemy, a to jest bardzo zdrowy owoc. On ma jeszcze dodatkowo działanie fitoremediacyjne, potrafi zawierać takie serum przeciwko zagrożeniom, które występują w okolicy, w którym dzika róża rośnie. Jak zrobić dobrą witaminę C? Wziąć owoce, które mają wysokie stężenie, wycisnąć je na zimnych prasach razem z miąższem, żeby było tło biologiczne, żeby organizm mógł to wchłonąć. Najlepiej, gdyby te owoce były z farm ekologicznych certyfikowanych. Wlać to oczywiście Do szklanej butelki, bo produkt biologicznie żywy, który ma na nas dobrze działać, musi być w szkle. Tak jak miód naturalny masz w szkle, czy nie wiem, wodę powinno pić się w szkle, oliwę z oliwek pierwszego tłoczenia powinna być w szkle. Również naturalny suplement powinien być w szkle. 100% zawartości nie jest rozcieńczona wodą. Wszystkie składniki bez pochodzenia genetycznie modyfikowanych rzeczy, razem z miąższem, połączone synergicznie. Genialna wersja witaminy C, naprawdę przemyślana, bez konserwantów. Pakowana, uwaga, to jest bardzo ważne, w niskiej temperaturze. Dlaczego? Bo jak pakujemy, robimy na przykład kompot w domu i go pasteryzujemy, czyli go gotujemy, no jest ok, świetnie, bo nie dodajemy konserwantów. No ale pytanie, czy Twoim zdaniem witaminy lubią, jak się je gotuje? No nie lubią. Witamina C ginie w temperaturze bodajże, ile pamiętam, 42 stopnie. Więc jak ja to zagotuję, tam nie ma witaminy C. Więc musi być w niskiej temperaturze spakowane. Tutaj korzystamy z technologii tak zwanej IHP, to jest opatentowana metoda na bazie paskalizacji, czyli w niskiej temperaturze podajemy wysokie ciśnienie, które mechanicznie miażdży substancje, które mogłyby fermentować. A wartość biologiczna pozostaje w 100% bioprzydatna dla organizmu. Polecam Wam serdecznie. Co mogę powiedzieć o działaniu? Dzieci na przykład, które biorą tą witaminę, w przedszkolu mniej chorują. Albo nie chorują w ogóle. Mają czasami 100% frekwencję. Albo nie daj Boże, jeśli już przyjdą z infekcją, szybciej z niej wychodzą. Dlaczego? Bo witamina C jest potrzebna człowiekowi codziennie. Bo codziennie jest zużywana na bieżąco, a człowiek jest jednym z dwóch organizmów na świecie, który nie wytwarza witaminy C. Musi dostarczyć z jedzenia. Pytanie, jakiej jakości zjadasz się owoce i warzywa i czy Twój organizm ma wystarczającą ilość witaminy C. Polecam Ci naturalną, ekologiczną formę płynną witamina C firmy DuoLife.